Poranek Radia Tok F M.
Proszę Państwa, komunikat A B W dostałem właśnie od Macieja Głogowskiego. Funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego zakończyli przeszukiwanie spółek oraz obiektów mających związek z firmą Amber Gold. Zabezpieczono między innymi dokumentację finansową oraz złoto. Od wczoraj od godziny siódmej rano do około pięćdziesięciu funkcjonariuszy A B W na zlecenie prokuratury okręgowej w Gdańsku weszło do wcześniej wytypowanych i ustalonych czternastu miejsc, które były bezpie-, bezpośrednio powiązane z działalnością firmy Amber Gold. W sumie przeszukano dziesięć spółek oraz cztery mieszkania. W trakcie wykonanej czynności funkcjonariusze zabezpieczyli dane teleinformatyczne oraz około pięćset segregatorów, w których znajdowały się faktury, rachunki, przelewy związane z działalnością poszczególnych firm. Ponadto odnaleziono i zabezpieczono złoto, którego ilość jest obecnie ustalana. Wszystkie rzeczy zostały przewiezione w godzinach nocnych do delegatury gdańskiej A B W. Dzisiaj będzie kontynuowane przeszukiwanie w jednej ze spółek. No to wszystko brzmi, jakby chodziło tutaj o jakieś miliardy ogromne. O czymś takim to mógł Marcin Plichta marzyć, proszę Państwa. Zresztą Gazeta Wyborcza, jeśli tak to określa, Komitet w sprawie złotej lokaty. O takiej sławie szef Amber Gold Marcin Plichta nie mógł marzyć. Za jego sprawą zebrał się w czwartek Komitet Stabilności Finansowej i tak dalej. Teraz komunikat A B W, pięćdziesięciu funkcjonariuszy. No niewiarygodne.
A ja tylko podkreślę, że moim zdaniem dobrze będzie, jeśli się okaże, tak jak powiedziałem, jeśli się okaże, że tam było przestępstwo, to żeby, żeby państwo rozliczyło się z przestępcą w ten sposób, chociażby jak w Stanach Zjednoczonych rozliczono się z Madoffem, czyli w pół roku, i, yy, a nie żeby to się ciągnęło latami, tak jak przy
Eee, zupełnie.
I
Wierzysz,
okazji innych.
konsekwentnie,
wierzysz w to? Pół
No nie
bo pewne
roku.
wierzę w to, no ale to właśnie moim zdaniem będzie test na sprawność państwa.
rzeczy to